Siema, z tej strony Mrówek. Dzisiaj przedstawimy Wam ćwiczonka ułatwiające pracę z kółeczkami, więc zapraszam do oglądania. Podstawowymi ćwiczeniami na kółeczkach gimnastycznych są zwisy i podpory. Teraz przedstawię Wam najprostszy podpór. Ustawiamy kółeczka w jednej linii, opieramy barki i ręce o pasy, przez co ruch kółeczek jest znacznie zmniejszony i podpór jest bardzo prosty. Drugą, trudniejszą wersją tego samego ćwiczenia jest ustawienie kółeczek równolegle do siebie. Wygląda to w ten sposób. Prostym sposobem na utrudnienie wcześniej wspomnianego ćwiczenia jest wykręcenie kółeczek na zewnątrz. Uzyskamy ten efekt poprzez wypchnięcie barków do przodu, zachowanie wklęsłej klatki, zablokowanie łokci i napięcie dolnej części ciała. Wygląda to w ten sposób. Dochodzimy do podporu, odkręcamy kółeczka, napinamy mocno ciało i utrzymujemy pozycję. Kolejną grupą wcześniej wspomnianych ćwiczeń są zwisy. Artur Wam zademonstruje trzy podstawowe zwisy. Jest to zwis przewrotny, przerzutny i zwis tyłem. Dziękuję. Prostym sposobem zastosowania wcześniej wspomnianych podporów są pompki. Ustawiamy kółeczka w jednej linii i wykonujemy ugięcie ramion. Jest to najprostsza wersja pompek na kółkach. W celu utrudnienia pompek kółka ustawiamy równolegle i wykonujemy znowu ugięcia. Najtrudniejsza wersja pompek polega na odkręceniu kółeczek i wykonaniu pompki. Wcześniej wspomniane ustawienia kółek można zastosować podczas ćwiczeń w podporach, m.in. ugięć ramion. Najprostsza wersja polega na tym, że ustawiamy kółeczka w jednej linii, przez co ugięcie jest bardzo proste, gdyż opieramy nasze ciało o taśmę. Druga, trudniejsza wersja polega na ustawieniu kółek równolegle. Najtrudniejsza polega na odkręceniu ich na zewnątrz, przez co znacząco zwiększamy zakres ruchu.